Dzień dobry, Szanowni Państwo, część trzecia naszego projektu. Będziemy projektować niweletę linii kolejowej. Wiemy, że trasa spełnia podstawowe oczekiwania przepisów kolejowych. Sprawdziliśmy łuki poziome, oba łuki są zaprojektowane poprawnie, zatem przystępujemy już do kształtowania tej niwelety. Ale zanim niweletę zaczniemy sobie rysować, musimy spróbować odwzorować istniejący teren w okolicy naszej linii kolejowej. No tak się złożyło, że niestety nie posiadamy mapy do celów projektowych i musimy sobie jakoś poradzić. W tym celu najbardziej taką optymalną metodą będzie próba odwzorowania istniejącego terenu na podstawie podkładów mapowych. A żeby to zrobić, no nie pozostaje nam nic innego jak wykonanie trochę mrówczej roboty, mianowicie wrysowanie wszystkich poziomic. W jaki sposób to najlepiej zrobić? Otóż bierzemy sobie w kadzie i rysujemy po każdej warstwicy splina. Ten spline będzie dawał nam informację, w jaki sposób jest ukształtowany poziom terenu w okolicy naszej linii kolejowej. Do niego też będziemy sobie za chwilę odnosili zaprojektowaną linię kolejową. No ale żeby to wykonać, musimy sobie przejść całą linię kolejową i w bliskiej okolicy, no powiedzmy lewo, prawo 20-25 metrów, obrysować sobie wszystkie poziomice. Dobrze, ja już się troszkę przygotowałem wcześniej. Jak Państwo widzicie, obrysowałem wszystkie poziomice, które znajdowały się na trasie naszej linii kolejowej. No i teraz spróbujmy sobie w jakiś sposób te poziomice przenieść na profil podłużny. W tym celu musimy zrobić troszeczkę żmudnej roboty raz jeszcze. Mianowicie musimy sobie zanotować poszczególne odległości między poziomicami oraz ich wysokości. W tych załączonych mapach, które Państwu wysłałem, jest taka nietypowa siatka, mianowicie między jedną poziomicą a drugą poziomicą jest różnica 1,25 metra. Czyli między tym punktem a tym jest najprawdopodobniej spadek, ponieważ tu jest rzeka.
Więc tak się kształtuje teren, więc możemy wywnioskować, że kolejna poziomica będzie wynosiła 223,75 metra i podobnie. Jakbyście się Państwo zgubili albo nie wiedzieli, w jaki sposób te poziomice się kształtują, no to myślę, że można śmiało to wywnioskować na podstawie istniejącego terenu. Zazwyczaj rzeki są w dolinach. Jeśli mamy taki okrąg, no to najprawdopodobniej gdzieś punktem centralnym jest wzniesienie, czyli od tego punktu następuje spadek. No a też bardzo często na tych podkładach mapowych mamy różne wartości, które można wykorzystać jako sprawdzenie własnych domysłów. Ok, więc jeżeli wiemy, w jaki sposób te wartości poziomic są na mapie zaznaczone, no to nie pozostaje nam nic innego, jak przejść naszą linię kolejową i sobie zanotować poszczególne odcinki wraz z wysokościami. Jak to najlepiej zrobić? No więc na przecięciu poziomicy sprawdzamy, a nie tym wymiarem, przepraszam, na przecięciu poziomicy po długości linii kolejowej sprawdzamy sobie wartość. Mamy odcinek w tym wypadku 97,15. Odnotowywujemy sobie z terenu wartość tej linii poziomicy. No i mamy dwa punkty i idziemy w ten sposób po całej linii kolejowej. Zaznaczamy sobie następny punkt, oj przepraszam, zaznaczamy sobie kolejny punkt, sprawdzamy, jaka jest wartość. No i niestety w taki mrówczy sposób przechodzimy cały odcinek od początku do końca, spisując poszczególne wartości tych poziomic i odcinków.